Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Na początku chciałabym Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za tak pozytywny odbiór mojego poprzedniego, pierwszego, po tak długiej przerwie filmiku. Dziękuję za wszystkie wyświetlenia, łapki w górę, komentarze, jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło. I dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem już nieco bardziej merytorycznym, bo zrobimy sobie makijaż, ale to nie będzie taki zwykły makijaż, bo chciałabym porównać tutaj ze sobą dwie palety. Całkiem niedawno na drogeryjnych półkach w Rossmannie w szafie marki Lovely pojawiła się taka oto paleta, która na pierwszy rzut oka jest dość tandetna. Plastik, w jaki jest zapakowana, jest tak niskiej jakości, że mam wrażenie, że ona się zaraz rozpadnie. Natomiast zaintrygowało mnie jej wnętrze. W ogóle paleta nazywa się Miss Lily i ma w sobie zarówno cienie matowe, jak i foliowe według producenta. Natomiast jeżeli chodzi o środek, to prezentuje się on tak. I na pierwszy rzut oka stwierdziłam, że no całkiem fajna, przyjemna, dzienna paleta. Natomiast po bliższym przyjrzeniu się jej doszłam do wniosku, że coś mi przypomina, że przypomina mi inną, droższą paletę. I co prawda opakowanie, nazwa ani nic nie wskazywałoby na to, że jest ona czymś inspirowana. Natomiast kolorystyka tej palety z Lovely delikatnie przypomina mi kolorystykę palety Anastasia Beverly Hills. Jest to Norvina. Możecie tutaj zobaczyć, że może nie jest identyczna, ale kolorystyka jest po prostu podobna i chciałabym zobaczyć, czy ta paleta z Lovely jest bardzo mocno inspirowana, jeżeli chodzi o kolory i czy jest bardzo mocno podobna do tej palety z Norviny, dlatego wymyśliłam, że dzisiaj zrobimy taki test i na jednym oku zrobię makijaż właśnie cieniami z Anastazji, natomiast na drugim oku zrobię makijaż cieniami z Lovely. Będę się starała, żeby te makijaże były podobne. Tak jak się przyglądałam tym dwóm paletom obok siebie, to spora część cieni jest bardzo podobna. Nie wszystkie są identyczne, niektóre delikatnie odbiegają, ale myślę, że uda mi się stworzyć podobny makijaż na jednym i drugim oku. I może tak właśnie niech będzie, że na moim prawym oku będzie Anastazja, natomiast na moim lewym oku będzie paleta z Lovely. I jeszcze zanim przejdziemy do wykonywania samego makijażu, chciałabym Wam pokazać właśnie kilka swatchy porównawczych tych dwóch palet. Spróbuję sobie kilka cieni, które wydają mi się podobne do siebie i zobaczymy, jak na swatchach wygląda ich pigmentacja.
I mamy tutaj dwa przykładowe swatche. Tutaj na samym dole jest cień z Anastazji, nad nim jest cień z Lovely. I już na pierwszy rzut oka widać, że ten cień z Lovely jest delikatnie jaśniejszy. I tutaj też jest cień z Anastazji, na górze jest cień z Lovely i on już dość mocno odbiega kolorem, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało na powiece, czy te cienie w ogóle będą dawały się nabudować, czy ta pigmentacja da radę dorównać tej pigmentacji z Anastazji. Jako bazę pod cienie użyję dzisiaj korektora z L'Oreala, jest to Infallible More Than Concealer w najjaśniejszym odcieniu 320. Ja bardzo lubię ten korektor właśnie w tej formie. Zarówno w jednej, jak i drugiej palecie mamy jasny, matowy, beżowy cień bazowy. Tutaj ma on nazwę Base. Tutaj w palecie Lovely to jest ten cień i oczywiście będę nakładała dwoma oddzielnymi pędzelkami. Nie będę tak jakby mieszała tych cieni na pędzelkach. Tak więc Lovely nakładam na stronę lewą, a Anastazję nakładam na stronę prawą. I przechodzimy do nałożenia cienia w załamanie powieki. Z Anastazji wybiorę sobie ten taki jasny, ciepły, brązowy odcień. Jest to odcień o nazwie Increase. A w palecie Lovely mamy odpowiednik tego koloru, który znajduje się dokładnie tutaj. I teraz drugim czystym pędzlem nakładam Lovely. Zarówno jedna, jak i druga paleta sypie się niemiłosiernie. I jak na razie muszę powiedzieć, że te cienie wyglądają dosyć podobnie. Ten po stronie Lovely jest może minimalnie cieplejszy od tego po stronie Anastazji. Natomiast pigmentacja jest całkiem fajna. Co prawda po stronie Anastazji wystarczyło jedno tak jakby zamoczenie pędzla w cieniu, natomiast tutaj musiałam sobie tego dokładać, ale bardzo fajnie dało się go nabudować i jak możecie zobaczyć, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony dało się go całkiem ładnie rozblendować do chmurki. W międzyczasie zrobiłam sobie też tutaj taką delikatną osypkę z pudru pod oczami, bo te cienie zaczęły mi się delikatnie osypywać, głównie tutaj z tej strony Lovely. Natomiast no, to są matowe cienie, więc jakby można było im to wybaczyć.
Przyciemnię sobie teraz zewnętrzny kącik oka tym najciemniejszym cieniem o nazwie Passion i podobny tutaj, przynajmniej tak mi się wydaje, że podobny będzie w palecie z Lovely. I w palecie Lovely najciemniejszy cień znajduje się tutaj. I nie jest w sumie źle, podobnie jak przy tym pierwszym cieniu musiałam troszeczkę więcej nałożyć tego cienia na powiekę, żeby uzyskać taką mocniejszą, intensywniejszą pigmentację. Natomiast bardzo fajnie dało się nabudować i możecie zobaczyć, że bardzo ładnie ten cień dało się rozblendować. Teraz na górną granicę tych cieni nałożę tak dla roztarcia jeszcze bardzo niewielką ilość tego jasnego, różowego, matowego cienia. I teraz mocno się zastanawiam, co błyszczącego dać na środek powieki. Waham się pomiędzy tym kolorem Rose Gold a tym Celestial. Troszeczkę się boję tego koloru Celestial, że on nie będzie jakiś bardzo dobrze napigmentowany w tej palecie Lovely i troszeczkę zepsuje mi efekt, natomiast spróbujemy. Najwyżej będziemy próbować dołożyć go na glitter primer z NYXa. I drugim palcem nakładam cień na stronę Lovely. No i tak jak myślałam, cień z Lovely troszeczkę nie daje rady pigmentacją, a także nieco różni się wykończeniem, bo cień z Anastazji jest taki jakby bardziej wielowymiarowy, to jest taka delikatna folia, natomiast cień z Lovely jest po prostu perłowy i niestety, ale w momencie jak próbuję go nałożyć tutaj, gdzie był już nałożony ten brązowy, matowy cień, to on się w tym miejscu nie chce przyklejać.
Tu, gdzie był nakładany na korektor, jeszcze jako tako, natomiast no, jest delikatnie jaśniejszy niż ten cień z Anastazji. I na granicy tych dwóch cieni, tego fioletowego oraz tych matowych brązów, dodam jeszcze odrobinę tego właśnie odcienia Rose Gold. I po stronie Anastazji ten cień bardzo ładnie mi się przykleił, pomimo tego, że na powiece były nałożone już inne cienie matowe, błyszczące. Natomiast tutaj po stronie Lovely on głównie mi się osypał, jak możecie zobaczyć pod okiem. Nie za bardzo chciał się przyklejać, a też nie chciałam właśnie dodawać tutaj glitter primer, żeby po prostu te dwie palety miały równe szanse. No i jeżeli chodzi o Anastazję, to wygląda to, przynajmniej jeżeli chodzi o te błyszczące cienie, no zdecydowanie lepiej. I w wewnętrzny kącik nałożę sobie ten najjaśniejszy perłowy, jasny cień, bo on znajduje się zarówno w tej palecie, jak i w palecie z Lovely. A tutaj na granicy bliżej wewnętrznego kącika dodam tego różowego, matowego odcienia. I to samo zrobię po stronie Lovely. I jeżeli chodzi o górną powiekę, to byłoby na tyle. Usunę sobie teraz ten osyp z dołu i przejdziemy do dolnej powieki. I na dolnej powiece zacznę od tego cienia, który w palecie Anastazji nazywa się Volatile. Granicę rozcieram różem i od razu łączę z zewnętrznym kącikiem górnej powieki. I po stronie Lovely robię dokładnie to samo, czyli najpierw nakładam podobny cień, czyli to będzie akurat ten, i całość rozetrę tym matowym różem, który tutaj w Lovely akurat wygląda tak dość satynowo, natomiast na powiece wygląda na ładny matowy cień.
No i tutaj też wyszło całkiem podobnie i wewnętrzne kąciki na dolnej powiece myślę, że nałożę ten jasny, błyszczący, perłowy cień. Z racji na kolorystykę tych cieni i żeby oko nie wyglądało na takie zmęczone, na jednym i drugim oku nałożę cielistą, jasną kredkę na dolną linię wodną. Jest to Golden Rose Dream Eyes Eyeliner. Natomiast na górnej powiece namaluję bardzo cienką kreskę linerem i będzie to oczywiście Precise Brush Liner z Eveline. Następnie wytuszuję rzęsy moją ostatnio ulubioną maskarą z Lovely, czyli Curling Pump Up Mascara. I na sam koniec przykleję sztuczne rzęsy i prawdopodobnie będą to rzęsy z marki Clavier by Marta Gąska. I tutaj mam model Oh So Fluffy. Można powiedzieć, że to będzie takie moje pierwsze wrażenie, jeżeli chodzi o te rzęsy, bo ja je kupiłam już jakiś czas temu. Miałam zamiar je przetestować, jak szliśmy na wesele, ale ostatecznie użyłam innych rzęs, tak więc dzisiaj sobie przetestujemy te. Ja zrobię te wszystkie rzeczy poza kamerą i wrócę do Was z podsumowaniem tego, jak mi się pracowało tą paletą i co o niej sądzę. Dokończyłam mój makijaż oka, jak widzicie, tak jak powiedziałam, dokleiłam rzęsy, wytuszowałam, namalowałam bardzo cieniutką kreskę eyelinerem. Wszystkie produkty, które pojawiły się dzisiaj na mojej twarzy, które zostały na moją twarz nałożone, ani były z tej palety cieni, o których Wam nie wspominałam, oczywiście znajdziecie na dole w opisie, tam będą i brwi, i usta, i cała twarz, i kontury, więc wszystko, wszystko, jeżeli coś Was zainteresuje, znajdziecie na dole w opisie i tam Was zapraszam. Natomiast przechodzę teraz z podsumowaniem tej palety z Lovely Miss Lily Eyeshadow Palette. Mamy tutaj 16 cieni do powiek, które są kolorystycznie inspirowane paletą Norvina z Anastasia Beverly Hills. I muszę Wam powiedzieć, że ta paleta nie jest zła. Zapomniałam Wam na początku tego filmu chyba wspomnieć, że cena tej palety w drogerii, cena regularna wynosi około 30 zł, więc porównując do Anastazji, która na ten moment kosztuje bodajże 250 prawie w Sephorze, no to jest całkiem spora różnica. I pomimo tego, że ta pigmentacja może nie jest jakaś super bardzo mocna, ale jest bardzo dobra. Naprawdę jak na paletę z Lovely, jak na paletę za 30 zł z drogerii, to ta Pigmentacja jest naprawdę zadowalająca, można bardzo ładnie te cienie nabudować. To, co jest na pewno na minus, to to, że one dosyć mocno się osypują. Albo musicie robić najpierw oko, albo właśnie sobie robić taką dosyć porządną chmurkę z pudru pod oczami, bo one niestety dosyć mocno się kruszą, dosyć mocno się osypują, szczególnie te matowe cienie. Jeżeli chodzi o te błyszczące, to wydaje mi się, że ten fioletowy cień, który nakładałam na sam środek powieki ruchomej górnej, jest najsłabszym ogniwem tej palety, bo w wewnętrzny kącik na górę i na dół nakładałam ten różowy oraz ten jasny, taki można powiedzieć szampański cień i one wyglądają już zdecydowanie lepiej, nie są tak tandetnie perłowe, mają już taki troszeczkę bardziej trójwymiarowy wygląd, właśnie jakby chciały być odrobinę folią. Może nie są do końca to takie bardzo mocno foliowe, trójwymiarowe cienie, ale na pewno wyglądają znacznie, znacznie lepiej niż ten fioletowy cień tutaj z samego środka. Jak widzieliście, ja w tym makijażu starałam się wykorzystać jak największą ilość cieni z tej palety i muszę powiedzieć, że większość z nich była naprawdę bardzo fajna. Mega duży plus za to, że w tej palecie jest jasny matowy beż, który przyda się w każdym dziennym makijażu. Ten najciemniejszy cień też bardzo fajnie daje sobie radę. Nie jest to satyna, jest to bardzo ładny mat, który ślicznie się rozciera bez żadnego problemu, nie robi żadnych plam i można go bardzo ładnie dobudować do takiego naprawdę intensywnego i mocnego makijażu, jeżeli chcielibyście sobie wykonać jakiś makijaż wieczorowy. Jak najbardziej tą paletą zrobicie makijaże dzienne bez najmniejszego problemu, jeżeli oczywiście lubujecie się w takiej nieco chłodniejszej, fioletowo-różowej kolorystyce. Moim zdaniem jest to całkiem dobry, kolorystyczny odpowiednik, tańszy odpowiednik palety Norvina z Anastazji. Oczywiście nie jest to ta sama intensywność kolorów, nie jest to ta sama jakość. Te cienie, te maty są nieco bardziej suche, nie są tak masełkowate, ale nadal bardzo przyjemne w konsystencji i bardzo przyjemne w pracy. Więc jeżeli chcecie mieć jakąś taką troszeczkę większą paletę, w której znajdziecie większą ilość cieni, którą wykonacie zarówno makijaż dzienny, jak i wieczorowy, ale niekoniecznie macie fundusze albo ochotę na to, żeby wydawać ponad 200 zł na cienie do powiek, to jak najbardziej mogę Wam polecić właśnie tą paletę z Lovely. Tutaj ewidentnie producent zaoszczędził na opakowaniu, natomiast do środka włożył naprawdę fajnej jakości cienie, z którymi bardzo przyjemnie się pracuje. Ja jestem z tej palety zadowolona i pomimo tego, że mam Norvinę i bardzo ją lubię, bo to jest moja pierwsza paleta z Anastazji, którą kiedykolwiek kupiłam i też podchodzę do niej z niesamowitym sentymentem, ale też za konsystencję, za jakość bardzo palety Anastazji lubię, to po tą równie często będę sięgała, bo naprawdę jest to przyjemna paleta i daje radę, po prostu daje radę. Paleta za 30 zł, jak możecie zobaczyć tutaj, no wielkiej różnicy w tych makijażach nie ma. Największa różnica, jaka moim zdaniem rzuca się w oczy, to właśnie w tym fioletowym cieniu, który znajduje się na centralnej części powieki, natomiast reszta wygląda niemalże identycznie. Może odrobinę kolorystycznie się różnią, bo tutaj któryś cień był trochę cieplejszy od Norviny, natomiast koniec końców wychodzi bardzo podobny makijaż i myślę, że jeżeli zapytałabym się kogoś przypadkowego, czy widzi różnicę pomiędzy jednym a drugim okiem, nie mówiąc mu o tym, że jedno oko zostało wykonane inną paletą, a drugie inną, jedno tańszą, drugie droższą, to myślę, że nie zobaczyłby żadnej różnicy. Więc myślę, że to mówi samo za siebie. Ja Wam serdecznie tą paletę polecam. Przyjrzyjcie się jej, spójrzcie na nią w drogerii. Jeżeli interesuje Was właśnie taka kolorystyka, to jak najbardziej polecam paletę marki Lovely. Ja tą paletę kupiłam sama osobiście za własne pieniądze w drogerii, nie jest to film sponsorowany, bo wiem, że zaraz pojawią się takie komentarze. Jestem z niej po prostu zadowolona, bo ma dobrą jakość. I to by było na tyle, to już wszystko, co mam do przekazania Wam w dzisiejszym filmiku. Dajcie koniecznie znać, czy macie może już tą paletę z Lovely, czy u Was ona równie dobrze się sprawdziła, a może totalnie nie przemawia do Was taka kolorystyka. Bardzo chętnie poczytam Wasze komentarze na dole. Ja się tymczasem żegnam, zachęcam oczywiście do dawania łapek w górę oraz do subskrypcji mojego kanału. Przypominam też, żebyście klikali w dzwoneczek zaraz obok przycisku subskrybuj na dole, wtedy dostaniecie powiadomienie o tym, że pojawił się nowy film na kanale, bo dostałam głosy, że po poprzednim filmiku wielu z Was ten filmik nie pojawił się w subskrypcjach, dopiero jak weszłyście na kanał, to było widać, że jest nowy filmik, więc zachęcam do włączania tych powiadomień, a ja się tymczasem żegnam i do zobaczenia już kolejnym razem. Pa!